Cześć, tu Wojtek z kanału Finansowy Excel. W tym filmie pokażę Ci dalszy ciąg metod poprawiania dat. Jeśli nie oglądałeś dwóch poprzednich filmów z tego cyklu, koniecznie je obejrzyj. Link do playlisty będziesz miał w opisie do tego filmu. Zobacz, tu jest bardzo ciekawa metoda poprawiania dat za pomocą narzędzia tekstu jako kolumny. Jest to genialne narzędzie do poprawiania dat. Mamy tutaj daty w układzie tekstowym oczywiście, po czym poznajesz ten układ tekstowy raz, że są przyległe do lewej krawędzi komórki, co świadczy, że to jest format tekstowy. A po drugie, zobacz, w tym widoku wezmę jakąkolwiek datę z naszej pierwszej kolumny i zobacz, wszędzie mam taki sam format zastosowany. To oznacza, że to jest data nieprawidłowa, data w formacie tekstowym. Zastosujmy to narzędzie. Zobacz, zaznaczam nasze nieprawidłowe daty i mam tutaj kartę dane. I co tu mamy? Genialne nasze narzędzie tekst jako kolumny. Klikamy na nie. I zobacz, mamy tu kreator konwersji tekstu na kolumny. Pierwszy krok pozostawiamy jak w układzie domyślnym. Drugi krok też nas nie interesuje, możemy sobie tu odznaczyć tabulator, możemy zostawić. Interesuje nas ten trzeci krok. Zobacz, on jest najważniejszy. O tutaj. Interesuje nas zaznaczenie checkboxu data i wybranie odpowiedniej daty, formatu daty. Czyli wskazujemy na układ daty, którą mamy w naszym formacie tekstowym, a którą chcemy przekonwertować na prawidłowe daty. Zauważ, że mamy daty w różnym układzie. Ponieważ w większości dat mamy układ dzień, miesiąc, rok, taki też układ tu zastosujemy. Jeszcze wskażemy na miejsce docelowe, gdzie wstawimy prawidłowe daty. Zobacz, prawidłowo nam Excel przeczytał wszystkie daty. Sprawdzimy jeszcze, czy daty to są daty prawidłowe. Narzędzia główne, data i zobacz, mamy format ustawiony dla poszczególnych schematów walutowe w złotówkach, liczbowe w liczbach i daty w datach. Czyli prawidłowo nam tutaj Excel odczytał za pierwszym razem. Gdyby nie odczytał nam dat, które są w innym formacie, jak zaznaczyliśmy, to oczywiście musimy tutaj poprawić i jeszcze raz zastosować układ, na przykład rok, miesiąc, dzień. Przejdziemy do siódmego przykładu z nieprawidłowymi datami. Zobacz, mamy tutaj układ jeszcze inny, bo mamy układ bez separatora. Zastosujemy znowu narzędzie tabela danych, czyli dane, tekst jako kolumny. W pierwszym kroku pozostawiamy układ domyślny rozdzielony, przechodzimy dalej. Tutaj wszystko jedno możemy sobie oznaczyć, tabulator możemy zostawić. Interesuje nas trzeci krok.
Zobacz, tutaj musimy sobie oznaczyć układ dat, które są w naszym schemacie, czyli mamy tu układ rok, miesiąc, dzień. Pamiętaj, że musimy to odznaczyć schemat dat nie naszego ustawienia regionalnego, ale właśnie dat, które chcemy poprawić. Tu mamy rok, miesiąc, dzień, czyli nie dzień, miesiąc, rok, tylko rok, miesiąc, dzień. Chcemy miejsce docelowe ustawić obok. I zakończ. Excel i w tym przypadku prawidłowo odczytał schemat dat oraz wstawił nam prawidłowe daty do kolumny obok. Sprawdzimy jeszcze. Układ rzeczywiście jest prawidłowy, mamy różne formaty na różne kategorie. W przykładzie ósmym pokażę Ci jeszcze inny sposób rozwiązania tego samego problemu dat za pomocą narzędzia tekst jako kolumny, ale pójdziemy teraz innym schematem. Zaznaczamy zakres nieprawidłowych dat, dane, teksty jako kolumny i tutaj w typie danych źródłowych wybierzemy stała szerokość. Również bardzo ciekawa metoda. Dalej. I tutaj na tej linijce, używając małych wskaźników trójkątów, musimy podzielić nasz tekst na rok, miesiąc, dzień, uwzględniając, że rok ma 4 cyfry, miesiąc ma 2 cyfry i dzień ma 2 cyfry. Tekst teraz podzielimy na 3 kolumny. I ten układ jest bardzo fajny, bardzo dobry, bo w każdej kolumnie będziemy mieli osobno rok, miesiąc, dzień, czyli rok, 2 miesiąc i 2 dzień. Dalej tu możemy pozostawić format ogólny bądź zaznaczyć jakikolwiek format, na przykład daty. Ale jest to tylko formalność w tym przypadku. Dlaczego jest to formalność? Dlatego, że dane i tak powędrują do 3 osobnych kolumn według schematu naszego podziału, jako liczby. Następnie te dane połączymy za pomocą odpowiedniej funkcji i otrzymamy datę. Jeszcze wskażemy miejsce docelowe, wskażemy kolumnę obok. I zobacz. Rok, miesiąc, dzień. Jak teraz połączymy te nasze cyfry w konkretną datę? Zobacz. Do połączenia naszych danych zastosujmy funkcję data. Mamy tutaj 3 argumenty. Zobacz. Mamy rok, miesiąc, dzień. Musimy rok zaznaczyć. Rok mamy tutaj, miesiąc mamy tutaj i dzień mamy tutaj. Nic więcej. OK. I zobacz. Mamy prawidłowe daty. W dziewiątym przykładzie mamy daty w różnym układzie. Jest dzień, miesiąc, rok, jest rok, miesiąc, dzień. Mamy różne separatory.
I sprawdzimy, czy narzędzie tekst jako kolumny uwzględnia w swoim działaniu, że możemy mieć różne separatory, możemy też w ogóle ich nie mieć. Czy prawidłowo nam odczyta daty na podstawie tego, że zaznaczymy układ, który nas interesuje, układ dat. Możemy jeszcze zrobić sobie jeden układ, podzielić, slashy dodać, żebyś widział, że są całkowicie różne separatory. OK. Dane, tekst jako kolumny, rozdzielane. I teraz zastosujemy sobie, może tutaj mam w większości rok, miesiąc, dzień, czyli zastosujemy sobie tutaj układ rok, miesiąc, dzień i miejsce docelowe, kolumna obok. Zobacz, odczytał nam Excel prawidłowo wszystkie daty i mamy przetworzone wszystkie daty prawidłowo. Mamy formaty odpowiednie, liczbowe, mamy liczbowy format, daty, mamy daty format, procenty procentowe i tak dalej. Bardzo Ci dziękuję za obejrzenie tego filmu. Jeżeli spodobał Ci się film, proszę Cię o lajka i o udostępnienie filmu przynajmniej jednej osobie. Zachęcam Cię do obejrzenia również innych filmów na moim kanale Finansowy Excel. Pamiętaj, w każdy czwartek o godzinie 12 nowy film z Excelem jako głównym bohaterem na moim kanale YouTube. Zasubskrybuj mój kanał, a będziesz informowany o moich najnowszych filmach. Serdecznie Ciebie zapraszam i mam nadzieję, że widzimy się już w następny czwartek.